Wydawnictwo Niegrzeczne Książki przedstawia książkę Whitney G. pod tytułem The Office Party. Firmowa gwiazdka. Czytają Agata Skórska, Tomasz Urbański. Przekład Sylwia Chojnacka.
Dla ciebie. Jak zawsze masz rację. Słowo od autorki. Hej! Kochana czytelniczko, dziękuję za wybranie The Office Party. To świąteczne opowiadanie, a ja nie mogę się doczekać, aż poznasz Savannah i Garretta. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi książkami, wyprzedażami i dodatkami, które wysyłam tylko stałym czytelniczkom, zapisz się do mojego newslettera. Buziaki. Whitney G. Prolog. Zeszłe święta. Ważne. Zawiadomienie do pracowników firmy West Media. Drodzy pracownicy, znów zbliżają się święta i chciałbym uprzejmie przypomnieć, że moja firma nie zezwala na zwolnienia chorobowe lub urlopy w tym okresie. Jako że część z was już poprosiła dział HR-u o przyznanie wolnego na czas świąt, pozwólcie, że przypomnę, co powiedziałem, kiedy was zatrudniałem. W tej firmie w grudniu nie ma czegoś takiego jak dni wolne. Moja definicja świąt to 14-godzinny dzień pracy. A gwiazdkowy wyjazd firmowy jest obligatoryjny dla wszystkich. Od tych reguł nie ma wyjątków. Obowiązują one zarówno moich dyrektorów, jak i mnie. Do zobaczenia na ceremonii otwarcia, w trakcie której współpracujące z nami biuro podróży przedstawi miejsce dwutygodniowego wyjazdu, którego koszty w całości pokryje firma. Pamiętajcie o przyniesieniu prezentów dla współpracowników, których wylosowaliście w tegorocznej zabawie mikołajkowej. Chyba że chcecie wylecieć. PS. Nie musicie mi dziękować za liczne hojne prezenty, które ode mnie dostajecie. Z poważaniem, Garrett West, prezes West Media International. Branża rozrywki nigdy nie śpi, a więc my też nie. Rozdział 1. Savannah. Zeszłe święta Bożego Narodzenia, Punta Cana, Dominikana. Jesteś pewna, że twój szef nie ma nic przeciwko? Moja młodsza siostra, Georgia, odpina pas bezpieczeństwa tuż po tym, jak nasz samolot ląduje. Mogłabym przysiąc, że on nigdy nikomu nie daje wolnego. Właśnie w tym rzecz, odpowiadam. Doskonale zaplanowałam tę wycieczkę. Spędzimy tutaj 2 dni, a potem będzie już za późno, by ściągnąć mnie na gwiazdkową imprezę firmową. Najgorsze wiatry mają sięgać wybrzeża i wszystkie loty zostaną odwołane. Tym bardziej, że huragan Teresa ma znaleźć się w kategorii 4.
Że co, proszę? Jej oczy robią się wielkie jak spodki. Zapewniłaś mnie, że sezon huraganów kończy się w listopadzie. Jestem pewna, że będzie zasypywać mnie mailami. Kontynuuję niezrażona. Jestem zbyt podekscytowana myślą, że mi się upiecze. W końcu uwolniłam się od Garretta Westa. Zaczęłam planować tę wycieczkę 6 miesięcy temu, a ten pozasezonowy huragan jest chyba moim prezentem świątecznym od losu. To moja nagroda za to, że w ciągu ostatnich 3 lat przyczyniłam się do największego wzrostu dochodu firmy oraz cudem powstrzymałam się przed uduszeniem Garretta Westa. Jako doradczyni szefa znam jego plan dnia jak własną kieszeń. Dobrze wiem, że właśnie w tym momencie siedzi na pokładzie prywatnego samolotu na Hawaje. Rozpiera się na fotelu jak król, sączy ulubioną szkocką i uśmiecha się drwiąco. Za kilka minut będzie analizować raporty, które mu wysłałam, a następnie prześle mi elaborat na temat wysoce pożądanych zmian, żeby tylko uprzykrzyć mi życie. Jestem pewna, że prędzej czy później będzie się zastanawiać, gdzie zniknęłam. Odpowiadam z szerokim uśmiechem. Ale nie pozwolę, by w tym roku męczył mnie tą swoją śmieszną imprezą firmową. W trakcie lotu ustawiłam automatyczne odpowiedzi na wszelkie możliwe pytania z jego strony, więc przez jakiś czas nie powinien przejmować się moją nieobecnością. Czy możesz się trochę cofnąć i wyjaśnić mi, jak duży jest ten huragan? Wtrąca Georgia, bo w tym momencie najbardziej interesuje mnie ten temat. Jeszcze nigdy nie pracowałam dla nikogo, kto miałby taką obsesję na punkcie swojej pracy. Ciągnę, jakbym jej nie słyszała. Zachowuje się jak niespełna rozumu. Wspominałam ci wcześniej o jego zasadzie braku wolnego, prawda? Huragan, Savannah. Mruży groźnie oczy. Lepiej powiedz mi o tym huraganie. Bo niby kto chciałby spędzić święta z ludźmi, którzy na co dzień doprowadzają cię do obłędu? Kręcę głową. Niektórzy lubią spędzać czas w domu ze swoją rodziną. Oddaję się. Wstaje i bierze torbę z kabiny nad naszymi głowami. Wiesz, jeśli mam być szczera, ty w ogóle rzadko przyjeżdżasz do domu na święta. Wydaje mi się, że ty też poniekąd jesteś pracoholiczką. Wciąż ci nie wybaczyłam, że przyniosłaś laptop na moją ceremonię rozdania dyplomów. Musiałam dopiąć ważną umowę i przeprosiłam cię za to już milion razy. Przeprosiłaś 2 razy. To jeszcze nie oznacza, że jestem jak Garrett West. Podnoszę bagaż i zmierzam w kierunku wyjścia z samolotu.
Potrafię zapomnieć o pracy i zrobić sobie przerwę. Na dowód wyłączam telefon i wkładam go do plecaka. Następnie ustawiam alarm w zegarku, żeby przypomniał mi, kiedy powinnam go włączyć. Podążając za znakami, udajemy się w stronę bramek i czekamy pół godziny, żeby pracownik lotniska sprawdził nasze paszporty, a następnie odbieramy bagaże i kierujemy się w stronę parkingu dla taksówek. Tam odnajdujemy mężczyznę w kwiecistej koszuli z krótkim rękawem trzymającego kartkę Witamy w raju, Savannah i Giorgio Grey. Dzień dobry i witamy w Punta Cana. Obdarza nas serdecznym uśmiechem. Mam na imię Emilio i zawiozę panie do Excellent Resort. Czy mogę w czymś... Zmilkł, kiedy w oddali rozległ się grzmot. O nie, mowy nie ma, wracam do samolotu, woła Georgia. Nie zamierzam dzisiaj umrzeć. Proszę się nie martwić. Emilio wyciąga rękę po jej bagaż. Za chwilę niebo znowu będzie przejrzyste. To tylko popołudniowa burza. Siostra waha się przez chwilę, a potem podaje mu walizkę. Mężczyzna z uśmiechem otwiera tylne drzwi czarnego suwa i ostrożnie pakuje nasze rzeczy do bagażnika. Na koniec nalewa nam po kieliszku szampana i wręcza Georgii talerz z truskawkami w czekoladzie. W drodze odtwarzam w myślach cały proces przygotowań do wyjazdu, żeby sprawdzić, czy nie zapomniałam o żadnej rzeczy. Przekazać lewe zwolnienie lekarskie, załatwione. Upewnić się, że mój zespół jest 2 miesiące do przodu ze swoim projektem. Załatwione. Przekazać mojemu sąsiadowi, żeby jutro rano przed moją kamienicą wywiesił balony z napisem Wracaj do zdrowia, Savannah. Załatwione. O, w żadnym razie! Głęboki śmiech Emilia wyrywa mnie z zamyślenia. Nasz hotel jest zbudowany tak, by przetrwać najsilniejsze huragany, ale burza i tak nas nie dosięgnie. Spoglądam na siostrę, która w ogóle nie wygląda na uspokojoną. Mocno przyciska torebkę do klatki piersiowej i buja się w przód i w tył, jakby zaraz miał się skończyć świat. Wszystko sprawdziłam 2 razy, zapewniam ją szeptem. Nic nam nie będzie, wierz mi. Ignoruje mnie i dalej bombarduje kierowcę pytaniami na temat pogody. Wkrótce niebo przybiera kolor błękitu, jak obiecywał Emilio, a kiedy docieramy na koniec ulicy, szare chmury całkowicie odpływają. Przed nami otwiera się masywna drewniana brama Excellence Resort, a mnie opada kopara. Soczysta zieleń zupełnie nie przypomina mojej betonowej manhattańskiej dżungli. Włączam telefon, żeby zrobić zdjęcie, ale najpierw na ekranie wyświetla mi się wiadomość. Wredny szef, nie odpowiadać. Słyszałem, że złapałaś chorobę rozkładającą ciało i nie będziesz w stanie dołączyć do nas na Hawajach. Czy to prawda?
Wiem, że nie powinnam odpowiadać, że lepiej ignorować go do czasu powrotu na Manhattan, ale nic nie mogę na to poradzić. Ja. Tak. Jeszcze nigdy nie czułam takiego bólu. Wredny szef, nie odpowiadać. Przykro mi to słyszeć, panno Grey, to okropne. Oby wkrótce pani wydobrzała. Ja. Dziękuję za troskę. Naprawdę mam nadzieję, że impreza na Hawajach uda się beze mnie. I tak dla jasności nie mogłam się jej doczekać. Hotel wyglądał obłędnie. Dostaję od niego jeszcze 3 wiadomości, ale ich nie otwieram. Wyciszam skrzynkę odbiorczą, a potem robię tyle zdjęć okolicy, ile się da. Okej, chyba jednak wybaczam ci, że mnie tu zaciągnęłaś, odzywa się Georgia. To miejsce zapiera dech w piersiach. Kiedy kierowca zatrzymuje się przed ośrodkiem, na spotkanie wychodzi nam konsjerż trzymający w ręce bukiet kwiatów. Podnieśliśmy standard pani pokoju. Wita się ze mną. Nasz menedżer chciał się z panią przywitać osobiście, ale coś mu wypadło i przesyła pozdrowienia. Proszę za mną, boj hotelowy przejmie bagaże. Podążamy za nim przez labirynt wysokich palm i budynków z białego kamienia. Co 2 minuty natrafiamy na lśniące w słońcu niebieskie baseny i kwitnące ogrody, aż w końcu zatrzymujemy się przed okazałą willą. To najlepszy apartament w całym ośrodku, oznajmia, otwierając drzwi, za którymi kryje się luksusowe wnętrze. Kiedy pokazuje mi wszystkie udogodnienia, nie posiadam się z radości. Prywatny basen z widokiem na ocean, osobisty lokaj i posiłki zamawiane do łóżka, desery i alkohol bez limitu. I żadnego Garretta Westa. Kiedy prowadzi nas na basen na dachu, Georgia otwiera butelkę szampana, a ja rozkładam się na dmuchanym flamingu. Może wzniesiemy toast? Proponuję. Pierwszy za ciebie. Nie. Czekam, aż naleje mi drinka. Pierwszy za ucieczkę przed obowiązkową imprezą. Następnego ranka z przyzwyczajenia budzę się o 4:00. Mój umysł już tak przywykł do planu dnia w West Media, że z automatu otwieram laptopa i zaczynam sprawdzać maile. Ku mojemu zdziwieniu, pan West nie wysłał mi żadnej wiadomości, a jedyną pilną rzeczą, jaką powinnam się zająć, jest podziękowanie mojemu tajemniczemu Mikołajowi, Jeremu z działu marketingu. Dostałam od niego kartę podarunkową do Starbucksa, egzemplarz Jak poradzić sobie z nieznośnym szefem i liścik ze słowami: mam nadzieję, że ta książka ci się przyda. Mam już 3 kopie tej książki i przesłuchałam audiobooka niezliczoną ilość razy, ale odpisuję mu, że jestem zachwycona prezentem. Przy okazji zauważam kolejny mail. Zadanie, które doprowadzi pana Westa do szału.
Nie wiedzieć kiedy zamawiam do pokoju kawę i zajmuję się projektami. Minuty zamieniają się w kilka godzin. Ledwie wakacje się zaczęły, a ty już pracujesz? Koło 10:00 Georgia wchodzi do mojego pokoju w jaskrawo-czerwonym bikini. Czy to kolejna pilna sprawa, którą musisz się zająć? Nie. Zamykam laptopa i rzucam go na łóżko. Jestem gotowa na relaks, jeśli ty też. Krzyżuję ręce na klatce piersiowej. Udowodnij mi to. Pod jej bacznym spojrzeniem wkładam bikini. Związuję włosy w koczek. Biorę kilka ręczników, a potem idę za nią na plażę. Kiedy rozkładamy krzesła, podchodzi do nas konsjerż hotelu, trzymając w ręce białą kopertę. Przepraszam, że przeszkadzam. Zwraca się do mnie, ale mam dla pani pilną wiadomość. Pański menedżer nie musi się tak starać. Uśmiecham się wyrozumiale. Nie mam mu za złe tego, że nie przywitał nas osobiście, zapewniam pana. Ale to nie jest wiadomość od naszego menedżera, tylko od pana Garretta Westa. Od kogo? Mój głos się łamie. Co pan powiedział? Od pana Garretta Westa z West Media. Odczytuję nazwisko nadawcy na kopercie. Twierdzi, że to pilne i musi to pani natychmiast odczytać. Cały mój świat na chwilę się zatrzymuje. Kręcę głową z niedowierzaniem. To niemożliwe. Skąd niby miałby wiedzieć, że tu jestem? Albo to sobie wyobraziłam, albo wszechświat zrobił mi okrutnego psikusa. Nie znam żadnego Garretta Westa, upieram się. Na pewno jest tu jeszcze jakaś Savannah Grey, przykro mi. Są panie jedynymi gośćmi po tej stronie hotelu. Wyciąga do mnie rękę, próbując wcisnąć mi kopertę. Nie przyjmuję jej. Ze względów bezpieczeństwa poprosiliśmy go o kilka szczegółów, aby zweryfikować prośbę, zapewnia. Nawet poprosiłem go, by panią opisał. I jak niby ją opisał? Pyta Georgia, stając obok mnie. To znaczy, nie znam żadnego pana Westa, więc to musi być jakiś upierdliwy natręt. Mężczyzna patrzy na nią niewzruszony. Kusi mnie, żeby walnąć się na leżak i cieszyć się pięknym dniem. Jednak mężczyzna wyciąga z kieszeni pogniecioną karteczkę. Odchrząkuje i zaczyna czytać. Cytuję. To zajebista laska, ale jeśli muszę wyrazić się precyzyjniej, ma oczy w kolorze migdałów, ciemnobrązowe loki okalające jej twarz i podkreślające kolor skóry. Jeśli przekaże jej pan tę wiadomość w pobliżu wody, zapewne będzie miała włosy związane chustką w czerwono-czarne groszki, bo z jakiegoś powodu nosi tylko taką.
Ściągam chustkę z głowy i ukrywam ją za plecami. Nie mam dzisiaj żadnej chustki. Usta zawsze maluję na czerwono, kontynuuje mężczyzna. A kiedy kłamie, mówi szybciej niż zazwyczaj. Dobra, wystarczy. Wyrywam mu kopertę z ręki. Dziękuję za przekazanie wiadomości. Nie ma za co. Kiwa głową i odchodzi. Kiedy znika z pola widzenia, rozrywam kopertę na kawałki i wrzucam wszystko do morza, a potem opadam na leżak i zastanawiam się, gdzie on może teraz się znajdować. To drugi dzień firmowego wyjazdu, więc musi być na spotkaniu logistycznym z YouTube'em. Chciałam usłyszeć resztę tego opisu, wiesz? Odzywa się ubawiona Georgia. Nazwał cię zajebistą laską, więc podejrzewam, że w pracy jest dosyć dosadny. Mało powiedziane. Jest przystojny? Warto go wygooglować? Ani trochę. Kłamie, wyobrażając sobie jego idealnie wyrzeźbioną twarz. To nadęty, arogancki dupek, który ma tak niskie poczucie własnej wartości, że kupuje garnitury za $1000, bo myśli, że dzięki temu kobiety go zechcą. Cóż, wcale tak nie jest. O, to szkoda. Wielka. Naciągam okulary na nos i próbuję się zrelaksować. Mam nadzieję, że kiedy się